Cześć, witam was kochani bardzo serdecznie, ja jestem Xavi, to jest pierwszy odcinek moich zmagań w Battlefield cztery. Słuchajcie, ja gram na mapie Oblężenie Szanghaju, gram oczywiście wsparciem. Wsparcie to w Battlefieldzie cztery akurat jest moja ulubiona klasa postaci, ale to oczywiście gram innymi. Jeśli byście chcieli ze mną zagrać, to oczywiście możecie do mnie dołączyć. To jest... O cholera. Zwiewamy. Zwiewamy, bo się wieżowiec wali, a mi klatkuje. Ja tego nie chcę. Ja tego nie chcę. Tutaj są jacyś goście. Widziałem ich. Pięknie się wali, pięknie się wali. O tak. Dobra, zawaliło się. Słuchajcie, Battlefield cztery to będzie dla mnie okazja do pogadania na przeróżne tematy. O lera, no nie wiem w kogo strzelać. Battlefield cztery to będzie dla mnie... Mam nadzieję w takim razie. Mam nadzieję, że będzie to dla mnie okazja do pogadania na przeróżne tematy, ponieważ generalnie tutaj się strasznie dużo dzieje. Muszę sobie przeładować. Generalnie strasznie się dużo tutaj dzieje, a mam nadzieję, że e, gra da mi dojść, dojść do głosu w końcu. Mm, słuchajcie, w tej chwili chciałbym z wami pogadać na temat dwóch filmów, które ostatnio oglądałem w kinie. Jednym z nich jest Wilk z Wall Street. No, snajperzy. Wilk z Wall Street, słuchajcie, to jest y, opowieść y, oparta na faktach, która miała miejsce w latach osiemdziesiątych w Nowym Jorku y, na Wall Street. Y, oczywiście to była giełda. I słuchajcie, wilkiem, y, głównym wilkiem jest tutaj Jordan Belfort, y, który generalnie zna sposób na to, aby się szybko wzbogacić. I nie był to sposób uczciwy, ale bynajmniej y, szło mu to całkiem dobrze. Zaczął się bogacić i y, cały zaczął być obsypany bo przeróżnymi bogactwami. No, kupił sobie nowe mieszkanie, full, full luksus. Oprócz tego auto, nowe Ferrari, o, kobiety, w ogóle masakra. I słuchajcie, ten film jest po prostu przepełniony moim zdaniem seksem, ale to nie przeszkadza. Przez trzy godziny filmu nie nudziłem się, ani razu się nie nudziłem. I to jest znak tego, że jak bardzo film został dobrze nakręcony. Naprawdę, film jest świetny.
Film jest świetny. Leonardo DiCaprio po prostu przeszedł siebie. Jeśli on za to nie dostanie Oscara, to, to nie wiem, naprawdę. Bo, ponieważ, nie wiem, to jest moim zdaniem najlepszy film tego roku, minionego roku, dwa tysiące trzynastego. Oscary, no nie wiem, czy dostanie za najlepszy film, ponieważ jeszcze jest to American Hustle, którego nie oglądałem, a które wejdzie niedługo do kin. I zastanawiam się, czy by tego nie obejrzeć. Ale w każdym bądź razie yy, myślę, że Leonardo DiCaprio ma Oscara murowanego, a jak nie dostanie, no to to znaczy, że świat po prostu nie jest sprawiedliwy, bo to było po prostu niemożliwe. I tyle, no polecam wam, bardzo wam polecam ten film, bo jest naprawdę świetny, fajny, naprawdę. I w sumie nie wiem, co wam mogę więcej powiedzieć, no po prostu polecam. A drugi film? Drugi film, słuchajcie, to jest Kraina Lodu. Kolejna animacja Disneya i kolejna animacja Disneya, na której się nie zawiodłem. To jest po prostu niesamowite, że każdy film Disneya, który bym nie oglądał, to każdy, każdy po prostu chwyta mnie za serce. W jakiś sposób mi się to wszystko podoba i... Cholera jasna, no. Dobra, zabiłem go. Cholera, klatkuje mi, no. Nie lubię oblężenia Szanghaju, właśnie to jedyna mapa, na której mi klatkuje. Słuchajcie, wracając do Krainy Lodu. Yy, opowiem wam trochę co, co nieco o nim. Jest, yy, głównymi bohaterkami są dwie siostry, Anna i Elsa. Elsa yy, urodziła się z yy, magicznymi zdolnościami, dzięki którym może zamrażać wszystko dookoła. I ona to ukrywała. Yy, znaczy, nie ukrywała. Na początku oczywiście bawiła się nimi razem ze swoją siostrą Anną, ale w końcu, kiedy ją zraniła, yy, bardzo się przestraszyła i schowała te swoje zdolności pod rękawiczkami. To znaczy po prostu przestała ich używać. Cholera, nie widzę ich. I w każdym bądź razie, pewnego razu, gdy miała zostać królową, yy, to generalnie rzecz biorąc, yy, wszystko wymknęło się spod kontroli. Niechcący zraniła yy, innych i, yy, i uciekła. Przez, przeraziła się i uciekła i zamknęła się w lodowym pałacu, który sam zrobiła. I na ratunek jej ruszyła Anna, czyli jej siostra, yy, razem z yy, handlarzem lodu Krzysztofem, jego reniferem Svenem oraz bałwanem Olafem. I słuchajcie, dubbing postaci jest świetny. Moim zdaniem jeden z najlepszych, jaki słyszałem do tej pory. Czesław Mozil w roli Olafa, Jezu, on mi nadal chodzi po głowie. Strasznie się śmiałem z tej postaci, ale to jest tak uro- to jest tak urocze. To jest jedna z niewielu postaci, która jest jednocześnie która jest jednocześnie zabawna i jednocześnie potrafi wzruszyć. To jest coś niesamowitego. O kurde.
Czy wy nie widzicie, że tu jest czołg? Nie! Ja nie mogę. Gdzie ja się wpakowałem? Słuchajcie, Olaf świetny, Kristoff, to jest, Kristoff to jest klasyczny handlarz lodu, ale mm, co, co mnie najbardziej ujęło, piosenki. Jeśli ktoś wam mówi, jeśli ktoś rzuca hasło animowany film Disneya, to wy krzyczcie piosenki, piosenki, jeszcze raz piosenki. To jest po prostu coś niesamowitego. Piosenka Olafa o, o, o lecie i o tym, jak bardzo chciałby przeżyć lato w swoim życiu. Super, ale to było coś takiego, że miałem, chciałem, żeby przestał, ale jednocześnie piosenka była świetnie wykonana przez Mo- Czesława Mozila. Oprócz tego, oprócz tego jeszcze chyba na, najlepsza piosenka to, to jest Mam tę moc w wykonaniu Katarzyny Łaski. I trudno mi jest o, tą piosenkę określić. Ona jest po prostu Ona jest po prostu świetna. Ja ją teraz cały czas słucham na okrągło, na YouTubie, jeszcze sobie ściągnąłem, w ogóle jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem tej piosenki i tego, jak została wykonana w wersji polskiej, bo w wersji angielskiej nie wiem, mam wrażenie, że yy, Idina Menzel, która śpiewa to w języku angielskim, krztusi się trochę, znaczy to jest takie duszne trochę i nie ma, te, nie ma tej, tego luzu, tej wolności w śpiewaniu, co Katarzyna Łaska. Ale ten film nie kręci się tylko właśnie wokół piosenek, no. Jak możecie się domyślić, to jest na podstawie powieści Hansa Christiana Andersena, no, Królowa Śniegu. Ale całość została po prostu świetnie wykonana, świetnie się to ogląda i polecam to każdemu. Po prostu, tak samo jak o, o ile mm, Wilka z Wall Street polecam, no raczej, e, raczej ludziom, którzy mają więcej niż szesnaście lat, tak e, Krainę Lodu polecam każdemu. Każdemu polecam Krainę Lodu, bez względu na wiek, to jest... W ogóle jestem wielkim fanem animacji i zawsze lubiłem animacje, chyba zawsze będę je lubić, ponieważ coś w nich jest takiego, że... No nie wiem, no chcę się po prostu je oglądać i mówię, no po polecam, gorąco polecam Krainę Lodu. Nie wiem, tyle, tyle mogę wam powiedzieć, ale jest jeszcze kilka innych filmów, które e, chciałbym wam polecić z tego roku, które już dawno oglądałem, które już e, miały swoją nawet premierę na D V D. E, inny film animowany, to jest y, Minionki rozrabiają. Słuchajcie, y, coś zupełnie innego niż Kraina Lodu. O ile Kraina Lodu to jest y, fajnie, fajny scenariusz, fajny pomysł na film i wykonanie, y, piosenki, które wpadają w ucho i nie wychodzą. Nie zauważyłem go. Piosenki, które nie wychodzą, tak yy, Minionki rozrabiają to jest najzabawniejszy film, film ro, yy, minionego roku.
Pole, inaczej nie będę wam o nim opowiadać tak naprawdę, ponieważ nie chcę. Ja chciałbym, żebyście właśnie... Mm, wam mówię, jakie filmy oglądałem i jakie, co w nich jest i o czym one są i na czym one polegają, ale tak naprawdę to od was zależy, czy wam się te filmy spodobają. Mi się one spodobały, jeśli wam się spodobają, to bardzo się będę cieszyć i yy, super by było, gdybyście te filmy oglądali, yy, które wam polecam, ponieważ yy, ja polecam wam filmy tylko może takie, które są naprawdę warte uwagi. I w sumie więcej nie mogę wam powiedzieć yy, na temat właśnie Minionki rozrabiają, Kraina Lodu i Wilk Rosji. To są filmy, które wam polecam. Yy, inne filmy, które bym chciał wam polecić, to już kiedy indziej, jak znajdę czas. Ale słuchajcie, oprócz filmów chciałbym dzisiaj pogadać yy, w tym odcinku moich zmagań na temat serii. Serii, yy, jakie chciałbym umieścić na swoim kanale z gier, które będą miały premierę w tym roku. I tak naprawdę trudno mi jest yy, określić, jaką serię chciałbym wam pokazać, ponieważ yy, miałem zamiar pokazać wam Assassin's Creed cztery. Dlaczego nie wyszło? Nie wyszło dlatego, że uznałem, że zdecydowanie lepiej będę się bawić przy Assassinie, yy, grając to osobiście, prywatnie, niż nagrywając to. Przy, oprócz tego przy nagrywaniu miałbym po prostu yy, tak dużo roboty i, przy montowaniu, nagrywaniu, że yy, pomyślałem, że nie ma to sensu i lepiej, żebym sam sobie zagrał w Assassin's Creed cztery, a już dalej to... Dalej to już jakbyście chcieli, no. Yy, nie wiem, być może jeszcze nagram, to, to nie jest wykluczone, że Assassin's Creed cztery nagram. Jezu, ja myślałem, że to jest... A, bo za nim był yy, zabity mój, ja myślałem, że to jest mój. Ale w każdym bądź razie, oprócz Assassina cztery, którego być może nagram, a być może nie nagram, ale to już zależy ode mnie i od was, czy byście chcieli. Jest w tym roku kilka premier, które bardzo mnie interesują. Jedno z nich jest Titanfall, z którego z pewnością nagram yy, multiplayera, coś w stylu właśnie Battlefielda cztery, Battlefielda trzy na moim kanale. Oprócz tego, yy, oprócz tego Thief wychodzi, ale nie wiem, czy on będzie dla was interesujący, ponieważ yy, głównym motywem w Thiefie jest skradanie się, więc yy, może to być z jednej strony interesujące, z drugiej strony, strony może być nieinteresujące. I to właśnie, no, wszystkie te premiery, które wam teraz mówię, wszystko zależy od was. To, co ja nagram na kanał i to, co wy zobaczycie na nim, zależy tylko i wyłącznie od was, ponieważ yy, ja nie chcę po wszystko, wszystko robić pod siebie. To, oczywiście to wszystko yy, też jest tak, że yy, jak jakaś gra mi się podoba, to, to ją nagram, ponieważ e, lubię, ale chciałbym, żeby to, co nagrywam ja, to, co mi się podoba, podobało się również wam. Dlatego yy, pytam się was o to, jaką serię chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Tak jak mówię, Thief, Assassin's Creed cztery, Black Flag, Titanfall yy, na pewno się pojawi, bo yy, strasznie mnie to interesuje. Oprócz tego jest jeszcze...
Oprócz tego mm, będzie miał jeszcze w tym roku Lego Hobbit, <laughs> którego pewnie też nagram, tak jak to ma miejsce w przypadku Lego Marvel Super Heroes, ale to się jeszcze zobaczy. Mm, oprócz tego jeszcze, czekajcie, żebym się nie pomylił. E, wychodzi ściganka The Crew, The Crew, The Crew e, od Ubisoftu. Również bardzo interesująca, e, ze względu na to, że to jest e, trochę coś innego niż Need for Speed. Tutaj ma mm, ten up, system upgrade tych pojazdów będzie naprawdę e, nieźle zbudowany. Już nie mówiąc o e, otwartości świata, który akurat jest, które, w którym akurat się e, Ubisoft specjalizuje tak naprawdę, ponieważ wszędzie, gdzie mamy do czynienia z otwartym światem, to ja widzę, że Ubisoft po prostu stoi w tym na bardzo wysokim poziomie. I właśnie a propos otwartego świata, Watch Dogs, sprawa jest z Watch Dogsem taka sama, znaczy taka sama podobna jak w przypadku Assassin's Creed cztery, ponieważ yy, mam wrażenie, że Watch Dogs, w Watch Dogs będę się bawić lepiej samemu niż nagrywając, ale skoro się będę dobrze bawił, to znaczy, że dobrze się będę bawił również to nagrywając i co za tym idzie, jeśli byście chcieli, to również Watch Dogs ukaże się na moim kanale. O, co oprócz tego, czekajcie, Sniper Elite trzy, mm, Afryka, bardzo interesują, bardzo mnie to interesuje. Yy, czy się ukaże? No, postaram się, ale nie obiecuję. I co oprócz tego, słuchajcie, no kurczę, no premier w tym roku będzie naprawdę sporo, tak więc nie mogę jednoznacznie powiedzieć teraz, co mnie interesuje i co będę chciał nagrać. No super. I co będę chciał nagrać, ale wiem jedno, jeśli wy będziecie chcieli, żebym coś nagrał, to nie będę obok, obok tego obojętny. Znaczy, jeśli będziecie chcieli, żebym coś nagrał, to zawsze będę starać. Nie, nie będę nagrywać Minecrafta, od razu mówię. Nie, nie nagram Lola, to też od razu mówię. Ale inne gry, które, na które będzie mnie stać, które będą mi się podobały i które wy byście chcieli, będziecie chcieli, żebym nagrywał, to będę je nagrywać, ponieważ yy, chcę, żeby to, co wam nagrywam, dawało wam frajdę, dawało mi frajdę i żebyśmy wszyscy byli zadowoleni z tego, yy, co jest na moim kanale. Żebyśmy wspólnie współtworzyli ten content, content razem. I czy ja mogę coś więcej powiedzieć? Yy, tak naprawdę nic więcej. Nic więcej, jeśli chodzi o yy, serię, nowe na serię na moim kanale. Oczywiście ten temat będzie jeszcze wielokrotnie przeze mnie maglowany. Wielokrotnie jeszcze będę się was o to pytać, co chcecie, żebym nagrywał i co, a czego nie chcecie. <laughs> Nie, proszę, nie zabijaj mnie, no fuck. Tam masz, tam masz. Ej, gościu.
I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o informacje. Przypominam, że jeśli byście chcieli... Kurczę, przegraliśmy. Jeśli byście chcieli, żebyście, żeby ze mną zagrać, oczywiście możecie do mnie wbijać, słuchajcie, xavisanrat kropka p l, zapraszajcie mnie na Originie. Jestem otwarty na propozycje wspólnego nagrywania, wspólnego grania. I oprócz tego, słuchajcie, od przyszłego tygodnia zapraszam was na yy, kontynuację naszej serii z Lego Marvel Super Heroes, ponieważ trzy tygodnie temu ukazał się ostatni odcinek, a bardzo chciałbym to kontynuować, dlatego od przyszłego tygodnia zapraszam was yy, na nowe odcinki. I cóż, myślę, że to by było na tyle. Cóż, więc komentujcie, oczywiście, mówcie, co chcecie, czego nie chcecie, yy, oceniajcie i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, hejos!